Czwartek, czwartunio, paczki. Mój ulubiony dzień, bo drużyna tygodnia. Zobaczmy, kto był w formie, co dostaliśmy. Lecimy. Mamy też inne paczki, ale ja Wam opiszę drużynę tygodnia. Zaczynamy. Bramkarz Fernando Muslera, Galatasaray, Urugwajczyk. Tego bramkarza śmiało polecam. U mnie zagrał 500 meczy. 500 meczów obronił. 38 lat. I naprawdę fajnie, fajnie bronił. No gdyby był słaby, nie, 500 meczy bym mu nie dał, nie? Na placu boju. Także Fernando Muslera oceniam pozytywnie. A dzisiejsze oceny to są według kuchni polskiej, może nie tylko polskiej. Ogólnie oceniam, były już oceny od 1 do 10, później były szkolne oceny od 1 do 6. Dzisiaj miały być gwiazdki, ale będą oceny kuchnia. I dałbym mu czwóreczkę, placki ziemniaczane po węgiersku. Taką dostał ocenę Fernando Muslera. 4. Leandro Paredes. Anchorman z dobrym podaniem, dobry dribbling, silny strzał, kondycja, niezły balans, podkręcanie, stały fragment, przyspieszenie. Tutaj wszystko się zgadza. W obronie mogłoby być lepiej, ale teraz dużo ludzi gra nawet orkiestrami przed obroną, więc może niektórym podejść ten piłkarz. Oceniam go bardzo dobrze i dałbym mu ocenę 4. A 4 u nas to jest placki ziemniaczane po węgiersku. Lecimy dalej. Luuk de Jong, Target Man, Super Sub, Fighting Spirit, True Passing, One Touch Pass, First Time Shot, Hat-Trick. Typowy anchorman, 1,88 m wzrostu, 86 kg wagi, główkowanie ponad 90, siła ponad 90, skoczność około 90, silny strzał, no i fajne podania, jak na targetmana około 80, spoko. Ball control 80, 81. No wiadomo, nie ma szybkości przyspieszenia, ale ze swoich Wywiązań na boisku powinien się wywiązać. Zadań na boisku powinien się wywiązać. O, to chciałem powiedzieć. Wywiązań. Brr, masło maślane. Zadań na boisku powinien się wywiązać. I jak na targetmana, to on dostaje ode mnie numer 4. A 4 u nas to jest... Nie, dostaje piątkę, bo targetmana oceniam inaczej. On się powinien wywiązać z tego, więc dostanie ocenę 5. A 5 u nas to jest schabowy z mizerią. Także bardzo fajnie. Piąteczka. Dean Henderson. Dostał tutaj boost. Anglik, bramkarz, 1,88 m wzrostu. Czapka pier, 85 kg wagi. Na papierze lepszy niż Muslera, ale ja nim nie grałem, bramkarza trzeba przetestować, więc go nie oceniam, zostawiam go do oceny Wam. Po prostu bramkarze, którymi nie grałem, nie oceniam. Mark, ale na papierze jest fajny. Mark Ciuciu babcia, nie, Cucurella. Coś dla fanów Chelsea. Attacking fullback. Może grać na wahadle, na lewej obronie, nawet na środku obrony. W trójce może się nadał, ale ja bym go stawiał bardziej na wahadło. Pinpoint crossing, aerial, fighting spirit, przyspieszenie, szybkość tutaj super, stamina super, balans, niezły w obronie, niezłe dośrodkowania, niezłe podanie, niezły dribbling, ball control, podkręcanie, takie sobie, coś tam główkuje. Spoko piłkarz. Spoko piłkarz od 1 do 6. Ja bym mu dał czwóreczkę. Czwóreczkę. Placki ziemniaczane po węgiersku. Serge Gnabry. Serge Gnabry. Tutaj dribbling. Tight possession, dribbling, ball control, attacking, krótkie podanie, wykończenie, podkręcanie, silny strzał, balans, stamina, przyspieszenie. Tu się wszystko zgadza. Na skrzydło lub AMV. Very high nogi.
No w sumie obie ma używa te nogi, nie? No to może grać na środku, na obu skrzydłach. No ten fajny. Ale czy damy go na piątkę? Trochę na kreatywie by miał lepsze podanie może, ale na skrzydło? O, na skrzydło bardzo fajne. Z dobrym wykończeniem można zejść do środka, uderzyć. Lub na drugie skrzydło ping-pong crossing ma? Nie ma, więc wolałbym go na lewe skrzydło zejść do środka, uderzyć albo przeklepać. No ale czy on zasłuży na piątkę? Czy on zasłuży na piątkę u nas? Chyba nie, chyba jednak czwórka. Czyli znowu placki ziemniaczane po węgiersku. Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves? Tak to się czyta? Nie wiem. Hole player, Sporting Lizbona. Malutki, drobniutki. Dribbling super. Podania takie sobie. Na skrzydło mogą być. Do środka troszeczkę będzie brakować tych podań. Wykończenie też takie sobie. W obronie powalczy. Silny strzał. Fajny balans, kondycja. No trochę szybkości przyspieszenia jednak brakuje. Przy takim wzroście i hole player i z takimi podaniami jednak brakuje tych podań. No i nie wiem, czy waham się jedynka albo dwójka. Dwójkę mu damy. A u nas dwójka to jest mortadela z musztardą. Czyli dwójka. Kaoru Mitoma. On tutaj dostał super suba. Mitoma. Creative Playmaker, ale on będzie grał na boku, bo nie ma wbitego AMV. Ma świetny dribbling. Tutaj techniczne sprawy, wszystko fajnie. Trochę słabe wykończenie podania. Przyspieszenie ponad 90, szybkość 90, fajny balans, super sub, fighting spirit, outside curl, first time shot, sole control, double touch, flip flap. No taki wiatrak fajny i ma super suba. Na podłączonego, jak wyjdzie, to potańczy. No jak na skrzydłowego, no trochę podań brakuje, no. Gdyby miał podania na poziomie 80 kilka, <coughs> to by dostał piątkę. Ale niestety tylko 4, więc znowu placki ziemniaczane po węgiersku.
Jakub Kiwior. Jakub Kiwior, Polak, Arsenal Londyn, 1,89 m wzrostu, 24 lata, 75 kg wagi, lewa noga. Główkowanie ponad 80, fizyczność prawie 90, kondycja prawie 90, skoczność 85,6, przyspieszenie około 80, szybkość ponad 80, gra w obronie tutaj praktycznie wszystko ponad 90. No i podania ma fajne. Wyprowadzi piłkę i krótkie, i długie podanie fajne. Zastawi piłkę dobrze. Blocker, interception, man marking, one touch pass, heading, aerial, sudden attack, fighting spirit. Fiu, fiu. I Polak najlepszy na razie karta. Ja mu daję piątkę. A piątka u nas to jest schabowy z mizerią. Pięknie. Piąteczka, schabowy z mizerią, Jakub Kiwior. No i mamy jeszcze Kenan Yildiz. Kenan Yildiz. 19 lat, 1,85 m wzrostu, hole player. Może grać na skrzydle lewym, na lewej pomocy, SS, AMV i CF. Czyli zagra wszędzie. Ma super suba? Ma super suba. Super sub. No, no, ciekawy koncert. Wilcze tygodnia. Bez gadania. Przyspieszenie 90, speed 90, siła strzału prawie 90, balans niecałe 90 przy takim wzroście. Stamina fajnie, podkręcanie spoko, wykończenie mogłoby być lepsze, ale jak na skrzydło to może być. Może być. Podania fajne, prawie 85 krótkie podanie. Tutaj dribbling, no fajne, fajne. Szóstki mu nie dam, ale dostanie piąteczkę, czyli schabowy z mizerią. No i zostaje nam Julian Alvarez. Julian Alvarez, 24 lata, drobniutki, malutki, super balans, kondycja, bardzo silny strzał, przyspieszenie, szybkość już nie takie bajeczne, nie jest złe, ale mogłoby być lepiej, ale przyspieszenie fajne, dribbling, tutaj wszystko technika się zgadza, podanie fajne, wykończenie, no mogłoby być lepiej, główkowanie, skoczność, physical contact, no taki bardzo wyrównany piłkarz. Fajny. Stały fragment, podkręcanie, fighting spirit, through passing, one touch passing, first time shot. No ale no szóstki mu nie dam, szóstki mu nie dam, dostanie też piątkę, a piątka u nas, jak wiecie, schabowy z mizerią.
Ogólnie paczkę oceniam bardzo fajnie. To jest akcent Juventusu, jest polski akcent, to dla mnie wyśmienicie. Zawsze zbieram i Juve, i Polaków. Ale też mają Chelsea, Roma ma fajne karty. I fajni bramkarze są. Nie, no spoko paczka, naprawdę fajnie. No powiem wam co do ocen, bo nie było jedynki dzisiaj, nie było dwójki, nie, dwójka była. Nie było jedynki, nie było trójki żadnej i nie było szóstki. A szóstka u nas to jest klasa gołąbki w sosie pomidorowym. Może ktoś kiedyś dostanie. A jedynki to jest paluszki po imprezie, to jest jedynka. A trójka to jest hot dog plus cola. Taka szybka na stacji. Tak wyglądają oceny. Do następnego. Aha, jeszcze sobie zalosujemy. Do następnego odcinka Kuchnia Darsoona, oceniamy paczki. Aha, no i co? Zapraszam Was na... O, Ciuciurella. Zapraszam Was na live na Twitch. Live codziennie praktycznie. Zapraszam też do innych streamerów. Coach Bimbaj na Twitchu, Coach Szewcu na Twitchu. Jeszcze mamy Gerard 1910 na Twitchu, a na YouTubie mamy i elgalactico.pl na Twitchu, a na YouTubie mamy Chris 11 Zidane, to już jest YouTube i to bardziej po nocach. To są polscy streamerzy, których polecam. Jeśli Was interesuje eFootball, chcecie się coś dowiedzieć, no to zapraszam. Czy to do mnie, czy do kumpli. No i co? Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, możecie napisać, kogo wy trafiliście. Ja chciałem Kiwiora, trafiłem Chelsea Londyn, Ciuciurelle. Miłej nocki, miłego wieczoru. Mam nadzieję, że tym jedzonkiem nie narobiłem wam smaka na gołąbki czy coś. Szczałeczka, au!